Witamy w Car Hi-Fi przy następnym materiale. U nas się dużo dzieje, bardzo dużo dzieje. Z tego względu, że mamy chłopaków na szkoleniu. Może dwa słowa o tym, co robimy, dlaczego ich szkolimy i co to za samochód. To jest ToyotaRAV4, świeżutki egzemplarz, bo to jest 2024, tam chyba 1000 parę kilometrów przebiegu. Pan zdecydował się do nas z Krakowa podjechać na, przepraszam, nie Kraków, chłopaków mamy z Krakowa, a samochód jest z Katowic. Robimy pełne wygłuszenie w Ekspercie, czyli ten taki najmocniejsza nasza wersja, czyli już na matach Onyxa i robimy wszystko oprócz podłogi, czyli jest cały dach, podszybie, drzwi, cały bagażnik z nadkolami od wewnątrz, nadkola od zewnątrz, oprócz całej tej podłogi. Także już mamy pierwszą warstwę. A co do szkolenia, tak, robimy szkolenie. Dlaczego robimy? Robimy dlatego, że nasz konfigurator przewiduje taki system nasz, aby każdy z naszych klientów, który po prostu skonfiguruje sobie wytłumienie, żeby po prostu nie jechał do nas, nam i tak już terminów brakuje na wytłumienia, ale po prostu szkolimy firmy, które po prostu będą z nami współpracować, będą pracować na naszych materiałach, jak najbardziej będą sobie zamawiać klienci materiały, ale będą usługę mogły po prostu, będą nasi klienci wykonać sobie usługę po prostu niedaleko swojego miejsca zamieszkania. I w tym momencie mamy chłopaków z odnowy garażowej. Tutaj już pokażmy. <laughs> Przywitajcie się, cześć.
Witamy serdecznie i od razu zapraszam.
Arek i Łukasz. Tak jest, tutaj Kraków. Akurat mamy element, jeśli chodzi o tapicerki, bo pokazuję im po prostu, jak właśnie wytłumić sobie kleją tapicerki. Ale wracamy do eksperta i do Toyoty. Czyli generalnie tutaj klient się zdecydował na naprawdę taki najwyższy pakiet wytłumienia. Po prostu najmocniejsze materiały, jeśli chodzi o butyle, czyli tu jest już Onyx, seria Onyx. Zrobiliśmy, trójko zrobiliśmy podłogę, czwórko zrobione są nadkola. Jak widzicie, nadkola też również od wewnątrz, z tamtej strony są zrobione. O, tutaj mamy też matę, mamy poszycia, mamy całą podłogę, więc jakby to wszystko idzie na Onyxie. Przejdźmy teraz do drzwi i nadkoli. Trochę pomieszaliśmy, żeby za bardzo ich nie obciążać tych drzwi, więc po prostu poszycie takie te zewnętrzne jest zrobione RM, R2 i Barrier Light, czyli po prostu w środku jest pod tymi, nie wiem czy będę, już nie będę może otwierał, pokażemy w tych tylnych drzwiach. A poszycie na zewnętrzne w trakcie po prostu jesteśmy Onyxa, jest to Onyx 2, więc bardzo fajny współczynnik tłumienia. Mamy już głośniki oczywiście wsadzone, pianki dystansujące i trójki. Jak wiecie, z naszych materiałów po prostu w Toyotach proponujemy Wam upgrade systemu na Helixa i 3, podfabryczne radio, Nie biorąc nic za montaż po prostu, bo wiadomo, to jest jedna robota przy wytłumieniu i montażu tych głośników, więc pan nie tylko wyjedzie z trybiem takim ekspertem, wyciszonym, fajnym samochodem, ale również fajnie brzmiącym. Więc tutaj mamy już przednie drzwi. W tej chwili chłopaki robią tapicerki. Tutaj mamy już era mamy jako pierwsza warstwa, jako druga warstwa idzie light, czyli cała seria tych lekkich, czyli membrana i butyl mamy zrobiony już na lekkich, ale te poszycie zewnętrzne zamykamy onyksem. Także taki troszeczkę miks, ale wiemy, że te drzwi po prostu one się bardzo, jak damy na te, zobaczcie, już jest naprawdę fajnie wytłumione. Tak samo w trakcie jesteśmy nadkoli. Także to jest w trakcie pracy. Mamy tutaj Onyxa czwórkę, więc idziemy ekspertem, więc wszystko w tej chwili jest w trakcie prac. Także <laughs> pozwoliłem sobie oderwać chłopaków od pracy, ale wszystko robimy na Onyksie. Również podszybie maska jest zrobiona Onyxem. Barrier trójka jako po prostu jako druga warstwa, jako materiał membranowy. Jak wiecie, tu również nadkola zrobimy barier trójką, więc tutaj przejdźmy do boczka. W tej chwili chłopaki kleją base'a, czyli mamy już tapicerki w tej chwili robione base trójką. W tym momencie jest base trójka w tym wersji takiej tej mocniejszej. Także widać, jak to fajnie się wszystko fajnie wygniata. Zresztą znacie ten materiał, tą base'a znacie z naszych materiałów wszystkich, które ten, bo zawsze base robimy. Tylko w momencie, gdy robimy lekkie, to robimy dwójką, a jak robimy po prostu na troszeczkę mocniejszym, to robimy 3 mm matą, tak? Także to będzie fajnie dociążone, fajnie też izolacyjność akustyczna. Więc RAV4 dzisiaj bardzo dużo zamieszania jest u nas, bo jest dużo ludzi, <laughs> chłopaki nam pomagają, ale przy okazji się tu uczą. I jeszcze, co pokażemy, dach. Dach przede wszystkim może dam o taką latarkę. Dach mamy zrobioną RM3. R3 idzie na dach, czyli cała podsufitka została zdemontowana. R3 zrobiliśmy cały dach. Na to pójdzie też mata membranowa. W tym momencie w Ekspercie robimy Vivitonem. Nie znacie tego materiału u nas. My często po prostu w tych takich, gdzie chcemy mieć, nie obciążać bardzo te środka ciężkości, żeby na górę nie wsadzić jakichś tam ciężkich tych mat, ale Viviton jest materiałem bardzo takim gęstym, zbitym. Zresztą jak będziemy kleić, to też Daniel pokaże Vivitona, więc Viviton bardzo fajnie izoluje, więc po prostu oprócz tego, że mamy era trójkę, to po prostu Viviton po prostu zrobi nam taki, powiedzmy, tą izolacyjność akustyczną, wyłapie nam te wszystkie szumy. Dlaczego dach? Dlatego, że po prostu jeśli ktoś jeździ z boksem, jak na przykład deszcz pada, te cienkie blachy są naprawdę na dachu, bardzo cieniutkie są i bardzo się przenosi ten szum tego deszczu, Powiedzmy, więc to wszystko, co jeszcze bardzo ważne, nagrzewanie wnętrza, tak? Te maty wszystkie blokują nam przed nasłonecznieniem, nagrzaniem jakby wnętrza, więc jak mamy ciemne auto, to akurat jest ładny, piękny bordowy ten kolorek, ale w momencie, gdy mamy po prostu jakieś ciemne, czarne auto, te wnętrze się niesamowicie nagrzewa. Ta klimatyzacja jest nadwyrężona, powiedzmy, żeby później schłodzić to, zwłaszcza jak zostawimy gdzieś na jakimś parkingu samochód, no to po prostu robimy dach, tak? Więc tu myślę, że pan będzie naprawdę mega zadowolony, bo po prostu ta seria Expert, nie każdy decyduje się, bo i troszeczkę więcej wagi nam dochodzi, trzeba liczyć jakieś tam 20-25% nawet więcej niż te super lekkie, ale naprawdę współczynnik tłumienia jest po prostu petarda, więc troszeczkę pomieszamy, ale po prostu głównie idziemy nurtem tym właśnie ekspertem. Więc my pracujemy, jak będzie szła druga warstwa mat membranowych, spotkamy się przy następnych kadrach. Tak wykorzystując chłopaków, którzy u nas <laughs> są na szkoleniu, jakby chciałbym, no nie wiem, ich poznać jakby zdanie, żebyście wy też na przykład załapali zajawkę. Może oglądają nas firmy, które będą chciały z nami współpracować, skorzystać z tego szkolenia. Łukasz, Arek, powiedzcie, dlaczego decyzja na takie wytłumienia? Wiem, że robicie odnowę, macie odnowę garażową, macie detailing, tak?
Tak.
Ale wiem, że ja się bardzo cieszę, że oglądacie nasze filmy, tak? Że właśnie, korzystacie.
No inaczej byśmy tu nie przyjechali.
Dla mnie to też jest super taka sytuacja, że po prostu no, to są firmy, które korzystają z tych filmów. Jeśli chodzi o współpracę, to wiadomo, to jest inna kwestia, tak? Bo też trzeba mieć warunki, trzeba mniej więcej mieć tą zajawkę, poczuć ten temat. No ale powiedzcie, skąd ta decyzja, tak?
Znaczy, głównym celem jest oczywiście wyjście klientom naprzeciw, tak? Czyli wszystkie samochody japońskie i generalnie już tu nie mieszajmy marek, ale we wszystkich jest problem z wyciszeniem, jest problem ze wszystkim, co może tam w tych samochodach być. Dlatego, żeby rozszerzyć sobie jakby usługi w naszej firmie, postanowiliśmy wejść w coś, co nie dość, że przynosi jakieś fajne korzyści finansowe, przynosi także ulgę klientom, tak? No bo jest to, myślę, rzecz bardziej na przykład potrzebna niż może zabezpieczenie antykorozyjne podwozia, bo no umówmy się, kto tam na podwozie zagląda, a samochodem cały czas jeździmy i też liczy się komfort. Także próbowaliśmy wejść w niszę, której no tak naprawdę no nie ma tych usług za wiele tak naprawdę. Mamy dużo detailingu, mamy dużo foliowania, mamy dużo zabezpieczenia Ale myślę, że wdrożenie takiej usługi to też jest usługa premium. No nie czarujmy się, bo jeżeli ktoś ma pieniądze albo ceni sobie też wygłuszenie samochodu, czy nawet zmianę caraudio, w co też będziemy chcieli wejść, to myślę, że to będzie miało jakiś fajny skutek, przyciągniemy tę masę klientów. No i oczywiście zapraszamy do siebie, do Krakowa, jeżeli chcecie zabezpieczyć samochody czy wygłuszyć. Mamy nadzieję, że tutaj będziemy dobrze wyszkoleni i ja też polecam tą firmę osobom, którzy chcą sobie wejść w ten temat, ponieważ w Lublinie nie jesteśmy przypadkiem. W Krakowie też są firmy, które świadczą tego typu usługi, ale taki kontakt jak mamy tu, materiał, który mamy na miejscu, mam nadzieję dobre rabaty jakieś na materiał, wszystko się po prostu zgadza i też dużo wiedzy. No jesteśmy tutaj tylko dzisiaj jeden dzień, ale wiedzy już mamy tyle od chłopaków i od szefa, że myślę, że wystarczy nam to na nasz rozwój i oczywiście wracamy do Krakowa, bierzemy się za nasze prywatne samochody i dalej ćwiczymy i już niedługo wdrożymy naszą usługę, kiedy będziemy już naprawdę pewni.
A powiedz mi, są klienci, co mają, na przykład pytają się Was o wygłuszenia, czy na przykład jak robicie detailing, czy na przykład zauważacie, na przykład, no RAV4 to jest bardzo dobry przykład, tak?
Mhm.
Bo jest wykonana po prostu naprawdę z cienkich tych blach, to jest fajne auto, powiedzmy, jest fajny układ hybrydowy, ale no kwestia wyciszenia, no to jakby bardzo dużo tych Toyot i do nas to na przykład V-klasy czy Mercedesy, Mercedes V-klasa, czy na przykład ten, ale u Was na przykład macie tych, nie wiem, ja widziałem na waszym profilu, na przykład jakieś Chińczyki robicie, nie?
Tak.
Są klienci, którzy na przykład pytają się, czy po prostu, czy to raczej będzie taka sugestia?
Jeżeli chodzi o Chińczyki, to tam o wyciszenie raczej klienci nie pytają, bo już mają dość problemów z obsługą tych samochodów, ale natomiast my też dużo przerabiamy Japończyków, czyli mamy RAV4, która powiedzmy kosztuje 200 tysięcy, a mamy Lexusa NX 350, który kosztuje 300 tysięcy i w obydwu jest identyczny problem.
<laughs> Rozumiem. Dokładnie.
Może nie było głównych pytań, czy wyciszyłby mi pan wnętrze, ale każdy klient, który oddawał swój samochód do nas na zabezpieczenie folią czy czymkolwiek, gdzieś tam sobie narzekał w tle, że a fajne auto, fajne, tu bym okleił, szkoda, że są takie głośne. Więc my słuchamy tych sugestii, ale od kilku miesięcy, kiedy jeszcze nie mieliśmy planów, żeby tu przyjechać, z Łukaszem oglądamy filmy i wasze, i inne, sprawdzamy sobie temat i jak już klienci w ostatnim czasie do nas przyjeżdżali, to gdzieś tam mówiliśmy, że będziemy tą usługę wdrażać i klienci odpowiadali, a to może będziecie mieli robotę. No i my jakby chcemy to wdrożyć i też jakby wyprzedzić konkurencję, ale robić to dobrze. Nie ukrywam, mieliśmy propozycję gdzieś w Krakowie, żeby zrobić szkolenia, ale już same filmy, sama praca na filmach, która tam była wykonywana, nie do końca nam się podobała i nie do końca miała odzwierciedlenie w tym, co robicie wy. No na przykład widzieliśmy na tych filmach efekt gotowy, w którym gdzieś firma się chwaliła, ale na przykład nie było tego ostatniego wykończenia, nie było pianek, nie było niczego, czyli strzelam, że był na przykład sam butyl.
Mhm. No.
Może klient tak chciał, bo może było taniej, Ale no ja chciałem się dowiedzieć od A do Z. Ja mogłem też sam robić bez żadnego szkolenia to u nas, mogliśmy się uczyć z filmów, tylko że też chcemy poznać te proporcje, jak to kanapkować, jak złożyć sobie te pakiety, żeby to po prostu miało ręce i nogi.
Tak, konfigurator przede wszystkim.
I tutaj też w firmie HiFi mamy też tą dostępność fajną audio, wymianę audio. I też tak jak ty mówiłeś, masz drukarkę 3D, która drukuje te wszystkie przejściówki.
Tylko zaznaczę, że to taki upgrade taki typowy pod radio, tak? Bo jeśli dojdą na przykład procesory, to już jest kwestia bardziej zaawansowana, gdzie po prostu no nie po prostu nie umniejszam waszej, <laughs> no, ale wiedzy, ale po prostu no to trzeba jeszcze więcej, więcej gdzieś tam nauki.
Dokładnie. Na to jest czas, na to jest czas.
Są firmy, które profesjonalnie zajmują się też audio, między innymi jak my, ale po prostu na taki prosty upgrade, słuchajcie, prosty upgrade w Toyocie naprawdę mogą chłopaki wykonać przy okazji wytłumienia, tak? Dostaną fajne głośniki, dostaną dystanse, dostaną wszystkie kostki plug and play. Również ja tutaj z nimi rozmawiałem, po prostu, żeby nie liczyć kosztów za po prostu montaż tego, bo i tak wszystko rozbieramy. To jest duży atut dla klienta, od razu Wam mówię, że po prostu, że klienci płacą za produkty, płacą za usługę wytłumienia, tutaj za produkty.
Dokładnie.
Fajny atut, bo po prostu mogą naprawdę sobie polepszyć nie tylko wytłumienie, komfortJazdy, ale po prostu też i akustykę wnętrza, po prostu jeśli tam ma audio, nie? Super, my działamy dalej, oczywiście tutaj base trójka położona, teraz lecimy z piankami, a tutaj jeszcze jak będziemy drugą, jak już mówiłem w wcześniejszym kadrze, będziemy lecieć z drugą warstwą, więc już przejdziemy do następnych kadrów. I mamy końcowe kadry projektu Cisza. <laughs> Projekt szkoleniowy. Wczoraj chłopaki byli z Krakowa, po prostu był u nas na szkoleniu, ale mamy tutaj już Wam chcemy pokazać jakby zakończenie projektu dla pana Irka, tak? Pan Irek z Katowic. Co tu zrobiliśmy? Co tu zrobiliśmy? Przede wszystkim, jak widzieliście pierwszą warstwę, to mamy teraz membranę położoną. Wytłumaczę Wam od razu z grubościami tych mat, bo to jest dosyć ważne i bardzo istotne, jakby ktoś chciał sam robić. Nie ma co przesadzać w sensie takim grubością materiału, bo mamy materiały, które nie są grube, a są bardzo, mają wysokie współczynniki izolacyjności akustycznej. Mówimy tutaj o barier trójce, które po prostu znacie już z naszych filmów, z naszych projektów, czyli materiał, który się nadaje świetnie na podszybie, na nadkola, ale okazuje się, że na przykład ta wytłoczka w bagażniku jest dosyć ciasno osadzona, więc po prostu jakbyśmy dali barier mixa w tym pakiecie Expert, no to generalnie barier mix po prostu nie pozwoli nam już tutaj ładnie tego pospinać. Więc tutaj jeszcze przytoczę jeden przykład bardzo ważny, na przykład Yaris Cross, tak? Robiliśmy Yarisa Crossa, jak da się w Ekspercie, jak da się tutaj na te nadkola od wewnątrz Tylne nadkola wewnątrz damy grubszą matę, ona będzie miała świetne parametry, ale po prostu no, będzie ciężko spiąć nam tutaj tą półkę, która wchodzi, tak? Więc drugą warstwą w bagażniku jest Barrier trójka. No tutaj główną taką na nadkola i poszyciu jest Barrier Mix, czyli już tam izolacyjność akustyczna 35, więc bardzo fajny materiał, a 34 Barrier trójka, więc zobaczcie, jest bardzo mała różnica między nimi, ale w grubościach jest zdecydowanie lepiej ten. No na pewno to jest troszeczkę lżejsza, więc no po prostu też nie trzeba to wyważyć, tak, w ekspercie. Jest zrobiona cała klapa, aby to domknąć, cały ten projekt jakby domknąć, bo jest w tym samochodzie zrobione wszystko oprócz podłogi. Mamy zrobiony dach, weź Daniel pokaż, mamy zrobiony dach. To jest świetny materiał, naprawdę, rzadko z niego korzystamy, bo mamy rufa, ale w ekspercie skorzystaliśmy z Vivitona ósemki. Jest to materiał, który bardzo często jest elementem mat membranowych, czyli po prostu jest to materiał, który często występuje właśnie Viviton w materiałach w Vivitona. Tu na kawałku, gdzieś tutaj kawałek widać warstwę po prostu Vivitona. Mamy zrobione oczywiście drzwi lightem, ja już wcześniej tam pokazywałem. Tu jeszcze doklejamy drzwi, oczywiście doklejamy jeszcze poszycie zewnętrzne, ale poszycie wewnętrzne, przepraszam. Ale tu jak widać już jest barrier light cały, są głośniki zamontowane. Tu mamy już wykończone drzwiczki, czyli mamy wszystko onyksem. Mamy zrobione oczywiście podszybie, mamy zrobioną maskę onyksem, mamy już nadkole. Nadkole już tutaj chłopaki też kończą barrier lightem, przepraszam, barrier trójką doklejają. Czeka nas dzisiaj jakby dokończenie całego projektu, jeśli chodzi o nadkole, bo po prostu jest jeszcze końcówka, że powiem, nadkoli do zrobienia i oczywiście konserwacja, tak? Czyli po prostu na koniec, żeby jutro można było auto składać, to po prostu robimy oczywiście konserwację, żeby to fajnie wszystko wyschło. Ekspert. Bardzo mało naszych klientów się decyduje na eksperta, bo wiedzą, że po prostu ta waga troszeczkę będzie wyższa tego samochodu. Ten cały pakiet przekracza 100 kg. Więc weźcie pod uwagę, to nie jest 50, to nie jest 80, to jest tu około 120 chyba 3 kg wychodziło materiałów. Więc ekspert jest współczynniki izolacji akustycznej mają wysokie te materiały, ale po prostu no, wagi troszeczkę dochodzi. Nie czuć to. Naprawdę ja jeździłem tymi samochodami, jeździliśmy naszego klienta autem, którym robiliśmy również audio Tegoroczna RAV4 i powiem Wam szczerze, naprawdę nie czuć tej wagi. Czy na spalaniu? Nie wiem, odzywajcie się w komentarzach, jak ktoś po prostu ma już wytłumione fajną RAV4 i ma jakieś wyniki w spalaniu, że o tak, litr więcej, pół litr więcej, ktoś to mierzy. My nie jesteśmy w stanie robić takich pomiarów, nie jeździmy tymi samochodami na co dzień, ale odzywajcie się w komentarzach, to będzie dla nas świetny feedback, jeśli chodzi o takie informacje, bo ich nie mamy. Więc kończąc, zapraszam Was do następnych naszych tych projektów. W przyszłym tygodniu już przyjeżdża nam Subaru Outback na pełne audio, pełne wytłumienie, będzie full zrobione w tym samochodzie, również podłoga będzie zrobiona, więc będzie się działo. Także do następnych materiałów. Na razie.